Czwartym gościem naszego programu wirtualnym jest Roberto de Mattei. Kilka dni temu nasza koleżanka redakcyjna Marianna Gurba przeprowadziła w Rzymie rozmowę właśnie z nim, z tym historykiem Kościoła, autorem licznych publikacji i książek, między innymi Dyktatura relatywizmu oraz książkę o Soborze Sobór Watykański drugi, historia dotąd nieopowiedziana. Zapytaliśmy włoskiego historyka o przyczyny napięć w Kościele i o groźbę rozłamu. Włoski historyk zwraca szczególną uwagę na fakt, że obecny papież, czyli kardynał Bergoglio, papież Franciszek, pochodzi z Ameryki Łacińskiej, z Ameryki Południowej, gdzie dominowała marksistowska teologia wyzwolenia. I tym tłumaczy specyfikę tego pontyfikatu. Posłuchajmy.
Esiste una situazione di scisma all'interno della Chiesa?
Mamy do czynienia z rozłamem wewnątrz Kościoła, przynajmniej potencjalnie.
Eh, esiste almeno potenzialmente. Esiste uno scisma non formalizzato giuridicamente, ma esiste uno scisma di fatto.
Nie jest to rozłam w sensie formalnym.
Se con la parola scisma intendiamo divisione, perché la Chiesa cattolica oggi è divisa, è divisa tra, tra cardinali, tra vescovi, tra episcopati, e una delle cause della confusione e quindi della divisione è proprio la eh, difficoltà di interpretare la esortazione Amoris Laetitia in una maniera chiara ed univoca.
Ale jeśli przez słowo rozłam rozumiemy podział, to faktycznie mamy do czynienia z rozłamem. W Kościele katolickim istnieją podziały pomiędzy kardynałami, biskupami, episkopatami i jedną z przyczyn tego zamieszania, a w konsekwencji podziału, są właśnie problemy w jednoznacznej interpretacji adhortacji Amoris Laetitia.
Il primato della prassi sulla dottrina eh, caratterizza la eh, filosofia marxista.
Prymat praktyki nad doktryną jest charakterystyczny dla filozofii marksistowskiej
La filosofia marxista si oppone a quella tradizionale, eh, alla filosofia di Aristotele, di Platone, di San Tommaso, perché la filosofia tradizionale afferma il primato della contemplazione sulla azione, mentre la filosofia marxista eh, rovescia il primato della contemplazione nel primato dell'azione, nel primato della prassi.
i kontrastuje z tradycyjną filozofią Arystotelesa, Platona, świętego Tomasza. Filozofia tradycyjna głosi pierwszeństwo kontemplacji nad czynem, podczas gdy filozofia marksistowska odwraca ten porządek, zakładając wyższość akcji, wyższość praktyki.
E eh, Papa Francesco, pur non essendo propriamente marxista, tuttavia fa proprio questo principio del primato, del primato della prassi.
I papież Franciszek, chociaż nie jest właściwie marksistą, też jest zwolennikiem prymatu praktyki. W tym sensie wizja papieża Franciszka bardziej niż wizją teologiczną i filozoficzną jest wizją polityczną.
E in questo senso la visione di Papa Francesco, più che una visione teologica e filosofica, è una visione politica. È difficile conoscere nel suo insieme il pensiero del Santo Padre, è, è difficile conoscerne tutti gli aspetti.
Trudno pojąć w całości filozofię Ojca Świętego, trudno pojąć wszystkie jej aspekty. Podkreślę jednak, że mamy do czynienia z papieżem politycznym.
Io sottolineo però il fatto che ci troviamo di fronte a un Papa politico. Io credo che eh, l'atteggiamento che bisogna assumere nei confronti di Papa Francesco sia un atteggiamento di eh, rispettosa, riverente, ma anche ferma correzione filiale.
Wierzę, że postawą, jaką należy przyjąć w stosunku do papieża Franciszka, powinna być postawa czci i szacunku.
È quello che in maniera indiretta hanno espresso i quattro cardinali con i loro dubia, i dubia, cioè la loro richiesta di chiarimento dei passaggi più incerti, più confusi della Amoris Laetitia, ed è quello che in maniera più diretta, più esplicita, hanno chiesto quaranta teologi, che poi sono diventati duecentocinquanta, di teologi, storici, filosofi di tutto il mondo, che hanno eh, corretto, hanno ammonito Papa Francesco, eh, accusandolo di aver eh, sostenuto, propagato all'interno della Chiesa numerosi errori ed eresie.
Ale jednocześnie postawa wyraźnego sprzeciwu, jak ta wyrażona w Correctio Filialis. To postawa, którą nie bezpośrednio przedstawili czterej kardynałowie w swoich dubbia, czyli w prośbach o wytłumaczenie najbardziej niejasnych fragmentów Amoris Laetitia. I to ta postawa, którą bardziej bezpośrednio przedstawiło dwustu pięćdziesięciu teologów, historyków oraz filozofów z całego świata, którzy ostrzegli papieża Franciszka, oskarżając go o propagowanie herezji wewnątrz Kościoła. To naprawdę mocny zarzut. Ale ani na ten zarzut, ani na dubbia kardynałów, w tym przypadku również istotne z uwagi na ich autorytet, papież nie uważał za konieczne odpowiedzieć.
Un'accusa molto forte. Né a questa accusa forte e neanche ai dubia dei cardinali, in quel caso forti per l'autorità di chi li ha espressi, quattro cardinali, eh, il Papa ha ritenuto di dover rispondere.